Są w Genshinie takie postacie, które uzyskały miano legendy. Pomimo tego, że są bardzo stare, nadal są w top tierach na równych tier listach. Postacie te są czterogwiazdkowe, a mocą przewyższają te pięciogwiazdkowe. Ciężko znaleźć jakąś drużynę, w której się ich nie używa. Ponadczasowi królowie Genshina, którzy najprawdopodobniej nigdy nie przestaną być używani. Jednocześnie ratunek, jak i zmora Genshina. Dzisiaj powiemy sobie o czterech postaciach, które idealnie wpasowują się w te ramy. Pokażę wam, czemu akurat te cztery postacie są takie silne i dlaczego powinniście je zbudować. Wspomnę jeszcze, że jeśli wam się spodoba, możecie zostawić like, suba i komentarz, a teraz przejdźmy już do pierwszej gwiazdy tego filmu, czyli Xianling, królowa wszystkich sub-D P S-ów, główna bohaterka niezliczonych memów i piosenek. Każda postać władająca włócznią kłania się do jej stóp. Xianling to postać, która jest z nami od samego początku. Wydana została w ten sam dzień co Genshin, ale nie od razu uzyskała taką popularność. Przez długi czas była ona strasznie niedoceniana. Dopiero po jakimś czasie gracze zaczęli sobie uświadamiać, jak mocna jest ta postać. Swoimi nierealnymi obrażeniami zdeklasowała większość postaci w Genshinie. Jeśli widzicie, jak ktoś chwali się szybkim przejściem Abyssa i zachwala swojego świetnego main D P S-a, przypatrzcie się jego teamowi. Jeśli ma w drużynie Xianling, to najprawdopodobniej właśnie ona zadała najwięcej obrażeń w jego drużynie. Postać ta ma to do siebie, że często nawet nie widzimy, jak dużo robi. Kiedy spojrzymy na jej talenty, w ogóle nie widać tej mocy. Bardzo proste umiejętności, które nie wyglądają zbyt silnie, ale nie dajcie się zwieść pozorom. Xianling jest niesamowicie prosta w działaniu. Po prostu klikamy bursta i zmieniamy postać. Tornado się kręci wokół nas, a my skupiamy się na naszym main D P S-ie. To właśnie ta prostoliniowość w tej postaci jest taka urzekająca. Jedyne, co robimy na niej, to klikamy bursta. I tyle. Samo kliknięcie jednej umiejętności robi tak dużo, że może nam wykierować całego fighta. Szczerze, to nie wiem, jak mogę wam wytłumaczyć moc tej postaci. W innych wypadkach mogę powiedzieć, że moc tej postaci wynika z unikatowej mechaniki, której używa, albo z mocnych reakcji. Ale w przypadku Xianling nie da się tego wytłumaczyć. Ta postać jest po prostu broken. Na pewno bardzo dużo dało jej wyjście już legendarnego setu Emblem of Severed Fate. Dzięki niemu, budując na Xianling normalnego builda dla sub D P S-a, możemy zadawać niesamowicie wysokie obrażenia. Kolejna rzecz, która jest stałym memem w społeczności Genshina, to to, że można na niej używać dosłownie każdej włóczni. Założę się, że macie w swoim ekwipunku co najmniej jedną broń, której Xianling może używać. Kolejna absurdalna rzecz, która jeszcze bardziej dodaje tej postaci, to darmowa broń The Catch. Jest ona dostępna dla każdego, kto odblokował łowienie i Inazumę. Jedyne, co musimy zrobić, aby ją dostać, to łowić. Nie musimy nawet otwierać ekranu z wishami. I to właśnie ta broń jest w ścisłej topce broni dla Xianling.
Jakby tego było mało, dostajemy ją za darmo i nawet nie potrzebujemy konstelacji, ponieważ Xianling jest niesamowicie mocna już na C zero. Więc mamy darmową postać, która może używać darmowej broni i jednocześnie out-damage'ować wiele pięciogwiazdkowych postaci. Naprawdę, kto dał jej gotować? Ale nie jest to tak samolubna postać, jak mogłoby się niektórym zdawać. Już poza absurdalnymi obrażeniami z niczego, Xianling zapewnia nam świetne nakładanie Pyro Off-Field, więc jest ona świetna dla main D P S-ów korzystających z reakcji związanych z Pyro. Jest ona taką postacią, że jeśli widzicie, że wasz team nie wyrabia, możecie spróbować wsadzić tam Xianling. Jest szansa, że to właśnie ona będzie dla was kluczem do drzwi zwanych Spiral Abyss. Jedyny minus tej postaci to jej wysokie zapotrzebowanie na energię. Musimy na niej mieć dużo Energy Recharge'a i wysoko rekomendowane jest używanie jakiejś baterii dla tej postaci. I tutaj przechodzimy do drugiego bohatera tego odcinka. Chciałoby się powiedzieć, że jest on przyrodnim bratem Xianling. Oczywiście mówię tu o kolejnej legendzie Genshina, czyli Bennecie. W połączeniu z Xianling tworzą jedną z najlepszych kombinacji w całej grze. Niestety, nie jest on już darmowy jak Xianling, ale ma bardzo dużo do zaoferowania. Tak samo jak poprzednia postać, w grze jest od samego początku. Ale w przeciwieństwie do Xianling, Bennett był znany jako niesamowity support już od startu. Jest on taką postacią trzy w jednym. Ma niesamowitą regenerację energii dzięki swojemu skillowi. Może nas leczyć przy użyciu bursta, a ta sama umiejętność niesamowicie zwiększa atak naszych postaci. To właśnie ten ostatni atut spowodował, że Bennett jest tak rozchwytywanym supportem. Tak naprawdę to potrafi on dosłownie podwoić nasze obrażenia. Zapewnia nam on takie zwiększenie obrażeń, że gdyby go nie było, wiele main D P S-ów mogłoby być co najmniej o tier niżej. Podobnie do Xianling, nawet małpa mogłaby grać tą postacią. Wystarczy kliknąć bursta i może czasem skilla, aby zregenerować energię. I tyle. Nie musimy zagłębiać się w techniki jego talentów, nie musimy czytać rozprawek w postaci opisów jego umiejętności, nie musimy oglądać półtora godzinnych poradników do tej postaci. Największy minus Bennetta jest taki, że nie można go używać w dwóch teamach jednocześnie. Niestety na C zero nie może nas zbuffować, kiedy mamy poniżej siedemdziesiąt procent zdrowia. Wiem, że pewnie wielu z was teraz rozczarowałem. Pewnie przez to nie będziecie używać tej postaci, nawet jeśli ten problem jest usuwany na jego pierwszej konstelacji. Kolejny plus tej postaci to to, że zbudowanie go jest banalnie proste. Jego najlepszy set jest dla nas dostępny od samego początku, jest absolutnie samowystarczalny i nie potrzebuje żadnej postaci, która by go uzupełniała. Ba, to on jest postacią, która uzupełnia inne. Już tak go chwalę, że nawet nie chce mi się wspominać o tym, jak bardzo jest on uniwersalny. Jedyna rzecz, która mnie irytuje w tej postaci, to range jego bursta. Często zdarza mi się, że po prostu z niego wychodzę, kiedy walczę z mobilniejszymi przeciwnikami, którzy po prostu wychodzą z jego boskiego kółka nielimitowanych obrażeń. Ale tak naprawdę to w kopuł, który jest akceptowalny, kiedy z drugiej strony mamy tak ogromną ilość plusów i nieziemskich buffów, healów czy regeneracji energii. Trzecia postać w końcu wyrwie nas z tego wiru pyro postaci.
Ale zrobi to jednocześnie dosłownie, jak i w przenośni, bo teraz przedstawię wam kolejnego świetnego sub D P S-a. Tylko tym razem jest Hydro. Xingqiu to taka postać, że nieposiadanie go na swoim koncie to grzech. Jest on jednocześnie najtańszym, jak i jednym z najsilniejszych sub D P S-ów nakładających Hydro off-field. Absolutnie nie ma konkurencji na swoim pułapie cenowym. W grze mamy tylko trzy czterogwiazdkowe postacie, są to właśnie Xingqiu, Barbara i Candace. Do tej pory nie ma takiej postaci, która by chociaż podeszła do jego stóp. Oczywiście, mamy pięciogwiazdkowe postacie, które świetnie nakładają Hydro off-field, ale Xingqiu jest jedyną postacią, która spełnia te zadanie jako czterogwiazdkowa postać. Dzięki temu jest on must have'em, jeśli nie chcecie wishować po jego pięciogwiazdkowe zamienniki. Bez tej postaci nie możecie grać drużyn pod Vaporize'a, czyli jednej z najpopularniejszych reakcji w grze. Bo co, będziecie grać Hu Tao z Barbarą czy Candace? Nie wydaje mi się, ale droga wolna. Jeśli jesteście nowymi graczami i nie macie takich postaci jak Yelan, Kokomi czy Furina, to jak najszybciej wishujcie po Xingqiu. Bez niego nie możecie grać większością Pyro Main D P S-ów. Wyszukajcie sobie poradnik do jakiegokolwiek Pyro Main D P S-a i założę się, że w większości będzie występować Xingqiu. Ta postać jest po prostu niezastąpiona, ale nakładanie Hydro Off-Field to nie jest jego jedyny plus. Jest on niesamowicie przydatny w teamach, które operują na niskim H P lub kiedy nie macie shieldera w drużynie. Xingqiu dzięki swojemu skillowi i burstowi zapewnia nam redukcję obrażeń i zwiększoną ochronę przed knockbackiem. Jakby tego było mało, to potrafi on nas też lekko wyhealować. Może nie jest to duży heal, ale to też może być jego atutem. Dzięki temu, że Xingqiu może nas tylko lekko podleczyć, jest on idealnym supportem dla Hu Tao, która nie może dostawać za dużego leczenia. Inna postać, która nie będzie działać bez niego, to Gaming. Nie gra się go z shielderami, a stale zabiera sobie H P. Jego redukcja obrażeń i interruption resistance w wielu przypadkach jest tak niezastąpiona, że Xingqiu jest częściej wybierany niż jego pięciogwiazdkowe zamienniki. Może on bezpośrednio z nimi konkurować i w niektórych przypadkach będzie on od nich lepszy. Oczywiście nie ujmując innym postaciom, które nakładają Hydro off-field. Kolejny wielki plus tej postaci jest taki, że może on być darmowy. Raz na rok podczas Lantern Rite'a możemy go otrzymać za darmo, więc jeśli jesteście cierpliwi, to nawet nie musicie po niego wishować, aby go dostać. Jako wisienkę na torcie możemy dodać jego regenerację energii ze skilla, która jest całkiem niezła, ale niestety ma on kilka minusów. Ten najbardziej odczuwalny to jego cooldown na elemental skillu. Może jest on niesamowicie mocny, ale wow, dwadzieścia jeden sekund cooldownu, niezła liczba. Przez to mocno rekomendowane jest na nim używanie Sacrificial Sworda. Oczywiście można na nim używać innych broni, ale bez Sacrificial Sworda Xingqiu może być czasem uciążliwy do grania. On, jest on też trochę energiożerny, co czasem może nam przeszkadzać. Niestety ten problem znika dopiero na C sześć. Ale tak samo jak u Bennetta, jest to tylko kilka minusów, które tylko trochę ujmują tej postaci. Nawet z wysokim zapotrzebowaniem na energię, jest on niesamowitą i niezastąpioną postacią. Jeśli go nie macie, to wam z głębi serca współczuję.
A ostatnia postać w tym filmie jest dla mnie dosyć specyficzna. Przez bardzo długi czas sam nie doceniałem jej, ale kiedy ją właściwie zbudowałem i zacząłem nią grać, uświadomiłem sobie, że rzeczywiście jest tak mocna, jak inni mówią. Oczywiście mam na myśli największego wroga fanów Yae Miko, naszą ulubioną schizofreniczkę Fischl. Tak jak wszystkie postacie w tym filmie, została ona wydana wraz z wyjściem Genshina. Jest ona Electro Sub D P S-em. Teoretycznie można nią grać pod main D P S-a, ale to właśnie jej supportująca część czyni z niej tak niesamowicie potężną postać. Fischl to kolejny przypadek, który ma wiele zastosowań. Przede wszystkim może ona nakładać Electro off-field, jednocześnie zadając niespodziewanie wysokie obrażenia i regenerując masywną ilość energii. Jest ona na tyle mocna, że trwa dyskusja o tym, że może ona być lepsza od samej pięciogwiazdkowej Yae Miko. Nie mi to oceniać, ponieważ sam nie mam różowej Kitsune, ale faktem jest to, że Fischl jest o wiele tańszą postacią niż inne, które pełnią podobną rolę. Tak jak Xingqiu, Fischl jest niesamowicie potężnym sub D P S-em, który może skutecznie zastąpić inne pięciogwiazdkowe postacie. Już wcześniej była bardzo mocna, ale teraz, kiedy dostępny jest set Golden Troopa, Fischl dostała jeszcze więcej mocy. Jest ona best in slot dla wielu postaci korzystających z reakcji powiązanych z Elektro. Nie wiem, czy mogę się pokusić o stwierdzenie, że jest must have'em. Mimo wszystko mamy też kilka innych dobrych czterogwiazdkowych postaci nakładających Elektro off-field, ale oczywiście nie równają się oni mocą do Fischl. Mimo tego, że mamy chociażby Beidou, Lizę czy Kuki Shinobu, nasza bohaterka w większości przypadków jest od nich lepsza. Nikt nie konkuruje z jej nieziemskimi obrażeniami i absurdalną regeneracją energii. Podobnie jak poprzednie postacie, dużym plusem Fischl jest to, że zajmuje ona bardzo mało czasu on field. Jedyne co robimy, to przywołujemy Oza i zmieniamy postać na naszego main D P S-a. Dlatego też jest ona banalna w obsłudze. Dopóki będziemy tworzyć reakcje z Elektro, nie musimy martwić się o tą postać. Kiedy wyszło Dendro, pojawiło się jeszcze kolejne zastosowanie dla Fischl w drużynach Aggravate. Pomimo tego, że jest ona bardzo starą postacią, ciągle dostaje buffy i nowe dodatki, przez co najprawdopodobniej Fischl nigdy nie wyjdzie z mety i zawsze będzie używana. Mogę powiedzieć, że już jest bardzo popularna, a przed nami jeszcze długa droga. Będą wychodzić nowe postacie, które zapewne będą grane z Fischl. Dlatego uważam, że jest ona bardzo przyszłościową postacią i nawet jeśli nie widzicie dla niej specjalnego zastosowania na swoim koncie, warto ją dostać, aby potem nie żałować tego, że po nią nie wishowaliście. Możemy zobaczyć przede wszystkim jedną zależność. Wszystkie te postacie są niesamowicie mocne. Każda z nich może konkurować z pięciogwiazdkowymi postaciami. Ba, mogą one czasem je przewyższać, pomimo tego, że są czterogwiazdkowe. Kolejna rzecz, którą pewnie już zauważyliście, to to, że każda postać, która wystąpiła w tym filmie, była w grze od samego początku. Zapewne jest to czynnik, który może mówić, dlaczego są one takie mocne. Dlatego też w tym momencie już nie dostaniemy takich postaci. Nowe four stary są już lepiej zbalansowane i nie ma już takich anomalii, które są aż tak overpowered.
Według mnie to dobrze. W Genshinie nie powinno mieć miejsca na coś takiego, że czterogwiazdkowe postacie są lepsze niż te pięciogwiazdkowe. Oczywiście, nie mówię, że four stary muszą być słabe. Wydaje mi się, że powinny być takie postacie, które są mocne i jednocześnie są czterogwiazdkowe. Jest to ważne przede wszystkim dla nowszych graczy, którzy jeszcze nie mają żadnych pięciogwiazdkowych postaci. Ale takie postacie jak Fischl, Bennett, Xianling czy Xingqiu to przesada. Według mnie są one niezdrowe dla Genshina. Dyskusje typu kto jest lepszy, Yae czy Fischl lub Yelan czy Xingqiu nie powinny mieć miejsca. Pięciogwiazdkowe postacie zawsze powinny być lepsze niż te czterogwiazdkowe. O to chodzi w tej grze. A bohaterzy, czy może bardziej antybohaterzy tego odcinka, psują cały ten balans. Nie mówię, że HoYoverse powinno znerfić te postacie, wywołałoby to ogromne poruszenie i sam byłbym tym rozczarowany. Teraz, kiedy te postacie uzyskały już miano legend, znerfienie ich nie ma sensu. Wywołało to by tylko kolejną niepotrzebną dramę. Więc teraz po prostu na to nie narzekajmy. Cieszmy się z tego, że mamy mocne czterogwiazdkowe postacie i ich używajmy. I to by było na tyle. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych postaciach. Może wolelibyście, aby zostały znerfione, albo macie jakieś inne pomysły na ich zbalansowanie. Koniecznie dajcie znać. A ale, ale przed tym jak włączycie ten film, mam niesamowicie ważne info. jedenastego maja w sobotę o godzinie dziewiętnastej odpalam streama z pokaźnego rolowania po Robin w Star Railu. Mam uzbierane ponad czterysta rolków, więc myślę, że będzie co oglądać. Nie zapomnijcie wpaść i mi pokibicować. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić po sobie lajka i suba. Wpadnijcie na mojego Twittera, gdzie wrzucam różne wpisy o kanale czy grach, link w opisie. Jeśli tu dotarliście, możecie też zobaczyć inne filmy na kanale. Będę was jeszcze informować o streamie na Twitterze i karcie społeczności. Do zobaczenia na streamie i cześć!